Witajcie moje kochane strzelce, zapraszam Was na czytanie na czerwiec. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie pasować, rezonować. Bierzecie to, co do Was pasuje. Karty mogą pokazywać już sytuacje, które się u Was dzieją i jak możecie je ominąć, co Was może spotkać, na wszystko możecie mieć wgląd. I co jeszcze? Zaczynamy, nie? Będzie jeszcze przesłanie od aniołów na trzy karty. Te trzy karty macie wziąć do siebie i wtedy, kochani, patrzeć na Waszą sytuację, co możecie po prostu zdobyć, zwiększyć Waszą intuicję lub możecie po prostu spotkać jakieś działania wobec innych osób, tak? Co inne osoby wobec Was. Kochani, zaczynamy, bo złoty tarot już się zaczyna gubić. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Osoby spod znaku strzelca. O, już wyleciało, to już zobaczę. Ulala, dobra. Bio, no, dobra, jest rycerz, świat i koło fortuny. O, strzelce, dla Was się świat otwiera. No, dla Was się świat otwiera. Poczekajcie, aniołki. Królowa kielichów, wieża i sprawiedliwość. Czyli z tego, co tam wyleciało, słuchajcie, jakieś zmiany do Was idą. Możliwe, że to będą zmiany bardzo dobre, tak? Będą też osoby z przyszłości do Was powracać i które Wam zawrócą też w głowie. Kochani, tutaj Wy się pokazujecie osoby, które mają w sobie dużo uczucia, dużo emocji, ale gdzieś jakaś miłość, gdzieś, powiem szczerze, uczucie wygasło do jednej osoby. Zobaczymy, co dalej karty nam powiedzą. Strzelec, sytuacja, trzy denary. Ula la la la. Mhm. I znów nam się pokazał ten rycerz do przyszłości. Gwiazda. Mhm. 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 I kupiec.
Na spodzie talii macie sprawiedliwość i równowaga i siła. I dwa kielichy. Mhm. Dobra, strzelce, będziemy zaczynać. Słuchajcie, na spodzie talii macie siłę, osiem kielichów i sprawiedliwość, to czyli tak, kochani, będziecie w posiadaniu jakiejś prawdy, będziecie się zastanawiać, bo coś jest ukryte, będziecie się zastanawiać, co macie zrobić, bo będą jakieś przeszkody do pokonania, to od razu mówię. I macie siłę, wy w sobie macie siłę, żeby to przejść, ale karty pokazują też, że będziecie świętować coś do końca sierpnia, jakieś fajne rezultaty, pokonacie jakieś lęki, strachy, cokolwiek tego pokonacie. U Was na sytuacji są trzy denary, czyli współpraca to jest raz, współpraca z sąsiadami, współpraca z rodziną, e, ciężka praca, ciężka praca nad samym sobą. To jest, e, karta mi zawsze pokazuje się, że ktoś po prostu ucieka e, w pracę i robi tą pracę konkretnie, ucieka mm, w coś, co robi sam, bo jest też i gwiazda, czyli coś, ktoś tworzy coś dla siebie. Możliwe jest, że to wy macie jakieś zdolności i teraz idziecie w pracę i ona wam przyniesie ogromny sukces. Karty pokazują mi tutaj kobietę młodą, która się zamęcza z, z jakimiś informacjami albo no, możecie mieć kogoś spod znaku bliźnięta, waga, wodnik, jeżeli nie, a bardziej tu wodnik mi się rysuje, jeżeli, no bliźnięta też, ale jeżeli nie serduszka, to karty pokazują, że jest kobieta, która e, zamartwia się, bo albo ona zagrała nieuczciwie lub się czegoś dowiedziała i teraz pokazują się nagłe wiadomości i te wiadomości przyniosą jej ogromne jeszcze bardziej jakieś zmartwienia związane z pracą, związaną z, z pewnym człowiekiem, tak? E, możliwe, że to jest e, osoba tak do trzydziestego szóstego roku życia. Kochani, jest to osoba, która mogła was, albo wy tą osobę mogliście e, gdzieś e, no, zapoznać, pisaliście razem i tutaj jedno poszło w pracę, drugie poszło zamartwianie się, ale słuchajcie, pokazuje mi się tutaj kobieta, która będzie pozna jakąś prawdę, bo jakaś wiadomość, może być to wiadomość od osoby z poznaku barana. Jeżeli nie, to kochani, będą jakieś wiadomości związane z tą osobą, ale to będą powiem wprost, bardzo mądre, o, bardzo mądre słowa, bardzo mądra wiadomość, dlatego serduszka, e, no, zwracajcie na to uwagę. Możliwe, że będziecie dostawać też znaki, e, powiem tak, z powietrza. Ja wiem, że to zabrzmiało teraz tak trochę jak z powietrza, czyli ptaki Wam mogą też wskazywać drogę, coś Wam będą pokazywać. Zwracajcie uwagę na, na ptaszki, o, tak powiem. Nagłe wiadomości do Was przyjdą, kochani, będą to wiadomości związane, <clears throat> związane coś z osobą, albo to jest osoba poznana, która no, gdzieś mieliście serca fajne przygody, czyli no przygody, nie mówię, że od razu bara bara, tylko fajnie się pisali, pisało Wam, było tak namiętnie. Tu będą jakieś wiadomości związane z tą osobą. Pamiętajcie, macie słońce, wiadomości super, kochani, ale jest osoba, która darzy kogoś uczuciem i to ogromnym uczuciem. Do osoby, która odeszła, po prostu odeszła, popłynęła, tak, sobie w siną dal. Słuchajcie, mhm, może, możliwe, że to wy będziecie co niektórzy. Jeżeli macie tutaj problem z dziećmi, karty pokazują, że będzie wszystko ok. Tak? Pokazuje mi się dziewczynka, która jest bardzo nadpobudliwa i może mieć lekkie też zaburzenia. Wiecie, głupiec to jest karta, że nogi masz zdrowe, a w głowie nie wiadomo, co się dzieje, tak? Czyli ma jakieś let, lekkie takie może zaburzenia, dlatego to też mówię, bo mi się tutaj podkreśla, no muszę to wziąć też pod uwagę. Serduszka, pokazuje mi się czas na nowe, czas zadziałać, teraz czas dla Was. Mo- możecie dużo osiągnąć, ale będą u Was, będą u Was jakieś takie przeszkody, dacie radę je ominąć. Dacie radę je ominąć, tylko uważajcie, bo w waszym, w waszym, to jest u Was na sytuacji, w waszym e, w towarzystwie pojawi się osoba, która będzie udawała osobę taką e, wiecie, dobrą, ale to jest osoba, która bierze coś dla siebie. Osoby z zewnątrz, pokazuje mi się osoba, która po prostu yy, odpłynęła, sześć mieczy pozostawiła was i poszła sobie w nowe, ale tu yy, karty pokazują, że ta osoba powraca. Powraca, yy, jakieś wyjaśnienia będzie chciała. I możliwe jest to, że ona powraca po to, żeby wam powiedzieć, że was kocha, zacząć wszystko od nowa, bo jest as kielichów. Tutaj jest możliwe, że ta osoba ma w sobie dużo uczucia, co tego też nie wiedziała, albo wy też tego nie widzieliście. Tutaj jest, macie dwa asy takie, no macie więcej arkan, ale słuchajcie, takie dwa asy, że czas na nowe, tak? I w uczuciach, i w działaniu. Teraz będziemy dopytywać kart. Trzy monety. Mhm. Kochankowie. Czyli jest, gdzieś jest e, strzelec, gdzie jest osoba trzecia. I osoby z podznaku strzelca mogą się kogoś e, doradzać. Ktoś będzie e, tej osobie e, doradzał, ale jednak jest silny, no, silna namiętność z tą kobietą. Jest to kobieta młoda. Od razu Wam powiem, ma ona w sobie dużo darów. Możliwe, że jest po znaku bliźnięta, waga, wodnik. Dziewięć mieczy. Aha. I teraz tak, będą, wy się po prostu albo spotkacie, bo tutaj już macie osoby z zewnątrz, ktoś do was powraca, wy się spotkacie, to jest raz, ale aniołowie was po prostu będą budzić, w tym sensie będziecie dostawać sny, to jest raz, ale dostaniecie takiego, jak to, zdziwienia. Tak usiądziecie i w końcu taki przebłysk dostaniecie i zaczniecie wszystko analizować, bo macie też i miecze. Miecze to jest myślenie logiczne, co dla niektórych będzie jakieś wiadomości i odrodzenie, tak? Odrodzenie, ale też i przebłysk, tak? Czegoś wy też mogliście nie dostrzegać. No i będą nagłe wiadomości. Mo- możliwe, że dostaniecie przebłysk, bo dostaniecie wiadomość od osoby, a po prostu wasi aniołowie, wasi przodkowie będą starały się wam e, pokazywać jakieś sygnały, dlatego e, no, bierzcie je do siebie i sprawdzajcie, bo tutaj pokazuje się wielka miłość, ale też i jest jakaś ogromna pokusa do osoby trzeciej, o tak powiem. E, rycerz mieczy.
I jest ten rycerz, rycerz, mówcie mi, pentakli. Czyli no, są osoby trzecie, ma kobieta osoby trzecie, czyli są dwóch mężczyzn. Jeden jest, no, znaczy jeden i drugi jest nerwowy, tylko jeden gada bez sensu, jest taki, pojawia się i znika, a drugi jest taki konkretny. Dlatego mówiłam, macie coś związane, jeżeli jest osoba trzecia, jeżeli macie partnera, a wam się wtrążyła osoba trzecia, kochani, to jest tylko silna pokusa. Ta osoba jest jak wąż. Tu pokazuje siebie ładną, czy tam przystojnego, a tak to zrzuca skórę i tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy, jaka ta osoba jest. Kochani, możliwe jest, że będziecie mieć do wyboru jakiś wybór związany z pracą, czy z, z uczuciami. Pamiętajcie, nie odwracajcie się za siebie, bo karta kochanków to mi karta pokazuje wybierz, ale wybierz mądrze i z sercem, tak, z rozumem. Nie odwracaj się za siebie, bo jeżeli się odwrócisz, to to też możesz stracić. Tutaj jest gwiazda i mag. Słuchajcie, do przyszłości odchodzi gwiazda i mag, to czyli duże możliwości, duże działanie z własnej branży, w tym co robicie, serduszka, osiągniecie duże spełnienie. Tutaj jest możliwość działania, no coś własnymi rękami, jakaś sztuka, malowanie czy cokolwiek, no nie wiem. Tutaj ogromna jest szansa, możliwość jest, że przyjdzie do Was jakaś fajna oferta, kon- konkretna oferta. No macie słońce, będą dobre to wiadomości, będzie dobre spotkanie i pójdziecie serduszka naprzód. I macie asa kielichów, czyli możecie to robić też i z pasją serca. Zobaczymy tego pazia bułę. Rydwan. Będą nagłe wiadomości, to jest raz. Pokazuje mi się takie ogniste troszeczkę wiadomości. Słuchajcie, pokazuje mi się tutaj mężczyzna, który jest bardzo nerwowy, narwany, ale ma w sobie tyle ognia, namiętności, ale jest to osoba samotna. Mhm. Mogła być po jakichś dwóch przejściach i powiem szczerze, jest to osoba, która idzie przez życie, nie patrzy na to, co, co jego spotka, po prostu zakocha się, od razu się zakocha. A tutaj będzie osoba, która będzie ostrzegała, tak? Nie idź, bo po prostu wejdziesz tam, gdzie nie trzeba. O.
Teraz jest to słońce, nie będę dopytywała, ani asa buław, bo to macie arkany wielkie, ale dopytam sześć mieczy osoby z zewnątrz. Świat. Mhm. Teraz tak, słuchajcie, możliwe, że do Was e, e, świat się znów pojawiła i był rycerz mieczy, czyli nagłe wiadomości przyjdą od osoby, e, może być od kobiety, ale słuchajcie, z, z innego świata, e, znaczy z innego świata, mój, nie, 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 z innego miasta, z innego kraju. Tu karty mówią, że też może jest tak, że pozna Was świat, to niektórych osoby z znaku Strzelca. Macie duże możliwości do działania i osiągniecie też sukces. Karty pokazują tutaj, że będzie wiadomość do jakiejś kobiety, która ma dużo możliwości. Ma i ona będzie miała do wyboru, ale nie wiem co, nie dopytuję, bo to jest karta i no szczęścia, to jest karta, e, zaka- zakończyłam pe- pewien etap w życiu, idę i walczę teraz o siebie, idę i chcę pokazać światu też, jaka ja jestem, tak? Bo wcześniej ktoś był zamknięty, tak jak w tych dziewięciu mieczach. I głupca oczywiście sprawdzimy. I głupca. Królowa kielichów. Ula la la la. Teraz tak, jest tutaj mężczyzna, który jest samotny, będzie podróż do tej osoby, będzie to wiadomość, to będą wiadomości takie ogniste. Karty pokazują tutaj, że jest kobieta, która ma w sobie uczucia już do, znów mi się pokazała Królowa Kielichów, do pewnej osoby, ale ta osoba na pewno w siebie wcześniej nie wierzyła, musiała być, musiała być jakoś, no nie, nie chcę tu kobiet niektórych wziąć, urazić, ale nieszczęśliwa, tak? Musiała mieć jakieś potyczki z partnerem. Tu karty pokazują, że los się do niej uśmiechnie, będzie mogła iść w nowy początek, zacząć wszystko od zera. Możliwe jest, że ona od zera będzie zaczynała coś dla siebie, swoją karierę. Z serca, ja to muszę powiedzieć, w waszym życiu pojawi się osoba, która będzie chciała coś wziąć dla siebie, to jest raz. Pokazuje mi się tutaj wyjazd z dziećmi i tutaj będzie kobieta, która ma dwójkę dzieci, chłopak i dziewczynka, ale jedno jest na pewno no, nadpobudliwe. Będzie jakiś wyjazd z tym dzieckiem związany, gdzieś wyjazd będzie.
I spotkanie jakieś. Tutaj jest mężczyzna, powiem Wam szczerze, który się zakochał, ale jest trójkowa sytuacja. I teraz yy, powiem wprost, jeżeli są panowie z podznaku Strzelca, no to wy do tej kielichowej chcecie jechać, czyli macie osobę z podznaku raka. E, no wodne, rak, ryba, skorpion. Jest to kobieta, która ma ogromną intuicję, jest to kobieta, która jest bardzo wrażliwa i łatwo jej się zranić. Mhm. Łatwo jest to zranić. Ta kobieta jest gotowa na uczucia, powiem szczerze. I patrzcie, tutaj ktoś powraca i chce dać uczucia i tu ona ma też uczucia. No to powiem Wam szczerze, jest między Wami chemia gdzieś. Jest między Wami chemia. Dobra, jeszcze sprawdzę ten sąd ostateczny. Trzy kielichy. Aha, trójeczki. Gdzieś trójeczki są i powiem Wam szczerze, ee, serduszka, macie w swoim otoczeniu kobietę, która jest troszeczkę nieuczciwa, która leje wodę i gra na waszych uczuciach. Od razu to powiem. Wy, wy dostaniecie olśnienia, wy dostaniecie olśnienia, ale potem będziecie przeżywać to. E, macie dziewięć mieczy, to też dostaniecie jakąś wiadomość z tym związaną. Patrzcie, tasowałam i znów wyszła mi karta siły. Siły, czyli coś się może wydarzyć w sierpniu, wakacje, tak? To jest na czerwiec, ale to jest energia, wakacje zaczynają się od no, dwudziestego pierwszego czerwca, to też możecie na to y, brać, ale coś się wydarzy i pamiętajcie, macie w sobie siłę i walkę do działania. Tutaj jest kobieta, która się trzyma mężczyzny, który ma dużo możliwości, ale tak naprawdę nie jest szczęśliwa i ona myśli o, o tej osobie trzeciej, tak? I wylewa też swoje emocje, tak? Ale będzie jakieś przebudzenie, ona dostanie jakieś przebudzenie, od razu Wam powiem. Dobra, przesłanie od aniołów. Aniołowie i przewodnicy osób z podznaku Strzelca. Strzelec na styczeń, nie, na czerwiec, Boże, przepraszam, na czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Oj, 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 złoty tarot. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty rok. Przesłanie dla osób z podznaku Strzelca. W przeciągu kilku miesięcy, nie wiem, wy będziecie wiedzieć, osiągniecie sukces może. Pomocni ludzie, brawo.
I, i nie przestawaj. Nie przestawajcie walczyć. Macie tutaj dużo działania, tak? Nie dajcie się też ogłupić jak ten głupiec, tak? No ale okazja też będzie, wiecie. Ale jaka to okazja? Serduszka każdy może mieć. Każdy może mieć okazję innej pracy, każdy może mieć okazję romansu, działania, okazja. To będzie dla Was okazja. Wy będziecie musieli wziąć, co do Was przyjdzie i czym się macie kierować. Intuicja, rozum, serducho, pół na pół, bo jak serce zapyka, potem będzie, że to nie ta miłość, to co wtedy? No, to tutaj intuicja i rozum i logika, kochani. Powiem wprost, dla Was się otwiera świat. Możecie dużo, dużo zdobyć. Macie w sobie dużo emocji. Pamiętajcie, emocje idą troszeczkę na bok. Ma iść buława, czyli działanie, działanie i jeszcze raz działanie. I tego Wam życzę, moje kochane strzelce. Życzę Wam dużo działania, obojętnie w jakiej dziedzinie, ale macie działać. Do zobaczenia. Trzymajcie się.